Jesteśmy z Pestką trochę chorzy, nie możemy chodzić na długie spacery i postanowiliśmy się pobawić w domu. Generalnie są trzy sposoby, żeby uzyskać jakieś zachowanie. Pierwsze to jest wyłapywanie, czyli widzę, że pies coś robi sam z siebie, na przykład siada, zaznaczam to i nagradzam. Drugi sposób to jest naprowadzanie, czyli smakołykiem naprowadzam psa na jakąś pozycję, właśnie na przykład siad, ponownie zaznaczam to i go nagradzam. A trzecie to kształtowanie i właśnie za pomocą kształtowania chcemy z Pestką nauczyć się puszczać bąbelki w wodzie, co nie jest najpraktyczniejszą umiejętnością, ale fajnie pokazuje cały proces. I kształtowanie polega na tym, żeby podzielić zachowanie na jak najmniejsze elementy i za pomocą gry w ciepło-zimno zaznaczać te momenty, w których pies zbliża się do tego docelowego zachowania. I to zdecydowanie moja ulubiona technika w szkoleniu psów i daje mnóstwo korzyści zarówno psu, jak i człowiekowi. I to, co chcę tutaj, to żeby Pestka w ogóle zainteresowała się tą miską, czyli zaznaczam momenty, w których patrzy w jej stronę, najlepiej jeżeli się zbliża. Idealnie chciałbym, żeby włożyła tu pyszczek, na razie ta miska jest pusta, ale chcę wypracować sam ruch. Na razie widać, że Pestka wie, że coś jest związane z tą miską, ale nie wie do końca co. Tutaj ta sesja była dosyć długa, ale aparat złapał ostrość na tyłku Zorbisia akurat. W każdym razie pierwszym krokiem było popatrzenie na miskę, później jakikolwiek ruch w jej stronę, włożenie pyska. I tutaj widać, że to zachowanie jest już mocniejsze, to znaczy ona dużo szybciej, dużo mocniej, głębiej wkłada ten pyszczek i ktoś by mógł powiedzieć, że Zorba nam przeszkadza, ale my stwierdziliśmy, że nam pomaga, bo tutaj wchodzi już rywalizacja i Pestka, jeżeli czuje, że Zorba może zjeść jej smakołyki, które jej się należą, bo to ona ćwiczy, no to widać, że dużo chętniej i z większym zaangażowaniem zaczyna ćwiczyć, więc dziękujemy Zorbie za pomoc i robimy swoje. Na tym etapie, jeżeli to zachowanie już jest spoko, zaczynam dolewać trochę wody, naprawdę mało, tylko na samym dnie. I Pestka generalnie nie lubi wody, nie lubi chodzić, jeśli pada, nie lubi się kąpać. Dlatego na początku nagradzam ją, nawet jeżeli wkłada pysk, ale nie dotyka wody, dlatego żeby nabrała pewności, nabrała kompetencji, przećwiczyła sobie ten moment. Natomiast nie chcę, żeby myślała, że docelowo o to chodzi, dlatego w pewnym momencie czekam, aż włoży ten pyszczek i dotknie wody i widać, że ją to frustruje i ona zamierza w jakiś sposób obejść ten system, bo nie sprzeda tutaj swojej godności za kilka smakołyków. Czego ten zwyrol ode mnie chce w ogóle? Żeby jej to ułatwić i przyspieszyć cały proces, zmieniam miejsce podania nagrody, czyli czekam, aż zbliży pysk do wody, klikam, ale nie daję jej smakołyku w ręce, tylko wrzucam do miski. Dzięki temu, żeby ona go zjadła, musi włożyć pyszczek do wody, tylko od samego początku co jakiś czas czekam, aż być może sama go włoży i chcę wzmacniać przede wszystkim te powtórzenia, kiedy ona włoży albo chociaż dotknie tym pyszczkiem wody bez smakołyka w środku i widać, że raz na jakiś czas się to udaje. To, co teraz musimy zrobić, to tylko odpowiednią ilość powtórzeń i będzie widać, że za chwilę włożenie pyska do wody nie będzie dla niej większym problemem.
I wody.
W ogóle wspaniale jest patrzeć na nią, jak ta głowa jej cały czas pracuje i jakim mądrym, bystrym psem po prostu jest. Następnie wlewam trochę więcej wody i czekam już, aż sama włoży do niej pysk i tutaj nagradzam ją bardziej, dostaje więcej smakołyków, bo widać, że ma z tym jeszcze opory, musi się przełamać, więc chcę to nagrodzić, chcę to docenić. Podobny schemat stosujemy często z kagańcem. Najpierw pies zjada smakołyki z kagańca, później musi włożyć pysk do kagańca, ale jedzenie jest już gdzieś indziej. Natomiast przez to, że ileś powtórzeń wkładał tam pysk, no to jest to już dużo łatwiejsze i tak samo robimy to tutaj. To, co chcę tutaj tylko wzmacniać, to jak najgłębsze, jak najdłuższe wkładanie pyska do wody. Zwłaszcza w kształtowaniu staram się zawsze kończyć sesję wtedy, kiedy psu idzie najlepiej, kiedy jest jeszcze zaangażowany i ma ochotę pracować ze mną. Nie chcę kończyć sesji wtedy, kiedy on już ma wszystkiego dosyć, nie wiem, po czym on tak odpoczywa, tylko wtedy, kiedy jest najlepsze skupienie i pozostajemy cały czas w lekkim niedosycie. Teraz to, na co czekam, to na bąbelki jakiekolwiek. Jeżeli pies odpowiednio długo trzyma pysk w wodzie, to te bąbelki same się pojawiają. I zawsze podczas sesji kształtowania pojawiają się takie momenty, kiedy chcemy zrobić kolejny krok. I tutaj cała sztuka polega na tym, żeby nie sfrustrować psa, nie zniechęcić go brakiem kliknięć, ale też nie upewniać go, nie umacniać w tym, że to już jest koniec i tylko o to chodzi. Więc tutaj cała sztuka polega na tym, żeby motywować ją do pracy i upewniać, że idziemy w dobrą stronę, ale raz na jakiś czas wypuścić ją i poczekać, aż zrobimy ten kolejny, chociaż minimalny krok do przodu. A po każdym takim przełomie staram się dać psu nacieszyć tym sukcesem, czyli zrobić odpowiednią ilość powtórzeń, jeżeli to jest dla niego łatwe już, to super, żeby nabrał kompetencji i pewności, że o to właśnie chodzi. Bo czemu tak odpoczywa, to nie mam pojęcia. Na tym etapie, co uwielbiam, te zachowania stają się coraz bardziej świadome i powtarzalne. Widać, że już pies nie eksperymentuje, tylko rozumie, o co chodzi i te zachowania stają się coraz bardziej powtarzalne, coraz bardziej płynne. I w codziennym życiu jest tak samo, nieważne czy tu chodzi o puszczanie bąbelków, czy chodzenie na smyczy, mijanie się z innymi psami. Widać moment, w którym pies zaczyna rozgryzać, o co tutaj chodzi i nawet jeżeli nie lubi jakoś bardzo pewnej sytuacji, to zaczyna się czuć w niej pewnie, bo rozumie, co się od niego wymaga i o co w niej chodzi. Tylko różnica często jest taka, że tutaj pies co chwilę dostaje feedback, co chwilę dostaje informację, czy zmierza w dobrym kierunku, czy nie, a w codziennym życiu tak nie ma. I to, co tutaj byśmy mogli zrobić, to przedłużanie tych bąbelków albo czekanie, że będą mocniejsze, dodanie sobie komendy. Nie jest nam to potrzebne.
Ale podzieliliśmy to zachowanie na małe elementy: patrzenie, zbliżanie się, wkładanie pyska do miski, poradzenie sobie z tym, że nie chciała sobie moczyć nosa. I taki schemat działania i sposób pracy można zaaplikować do praktycznie każdego zachowania. Bonusem, jaki sobie wymyśliliśmy, jest dotykanie Zorby. I oczywiście Pestka się go nie boi, bo nie boi się nikogo, ale bardzo lubię stosować tę technikę właśnie, jeżeli pies na przykład boi się kagańca, albo smyczy, albo kogoś konkretnego. Wtedy takie zbliżanie się i przestawienie trochę tej sytuacji, to znaczy nie ja cię zmuszam, żebyś do kogoś podszedł, tylko ty sam wymyślasz, że żeby zdobyć nagrodę, to trzeba podejść do tej osoby. Bardzo fajnie czasem działa i widać tutaj, jak Pestka jest kreatywna, jak kombinuje, o co tutaj może chodzić z tym nowym ćwiczeniem. Na razie nie ma pomysłu, ale staram się nagradzać i wzmacniać te momenty, kiedy zbliża się w stronę Zorby. I tutaj widać, jaka jest moc tej techniki, bo 3 lata temu ćwiczyliśmy, może to zajęło dzień czy dwa, udawanie zdechłego psa z Pestką za pomocą klikera i ona stwierdziła, może to o to chodzi, mimo że robiła to dosłownie kilka razy w życiu, bardzo dawno temu, to przez to, że sama do tego doszła, świetnie to teraz pamięta. I to, co tutaj wzmacniam, to jest właśnie zbliżanie się do Zorby. Staram się naciskać kliker na ruchu, to znaczy nie wtedy, jak ona stoi koło niego, tylko jak się porusza, bo jeżeli ona będzie statyczna, będzie mi dużo ciężej kierować się w stronę tego, o co nam chodzi. Staram się, żeby ona była bardziej jak wahadło. I tutaj ten fragment musiałem wrzucić ze względu na ogon. Natomiast widać, jak bardzo dzięki tej technice pies cieszy się z tego, co robi. Przy kształtowaniu najczęściej można zobaczyć psa, który jest dumny z tego, co wymyślił, że to on wykminił i przechytrzył w systemie. On już wie, o co chodzi w tym ćwiczeniu i ja osobiście uwielbiam patrzeć na takie momenty. To, co tutaj wzmacniam, to zbliżanie się do Zorby. Nie skupiam się na razie na dotykaniu, bo widać, że ona podchodzi do niego, ale robi też wiele innych rzeczy, więc to zachowanie jeszcze nie jest na tyle mocne, żebyśmy przeszli dalej. I takie szkolenie psów, taka praca, kiedy robimy dużo małych kroków, nie skupiamy się na jakimś idealnym zachowaniu i czekamy na nie w nieskończoność, tylko zaczynam działać z tym, co mam, dzielę sobie zadania na jak najmniejsze elementy i stopniowo się do niego zbliżam. Zwykle daje dużo większe efekty niż oczekiwanie, że pies drastycznie zmieni nagle swoje zachowanie i kopanie sobie grobu, jeżeli to się nie wydarza. Poza tymi wszystkimi plusami jest to też świetny sposób dla trenera, dla osoby, która ćwiczy z psem, żeby się nauczyć, jak dzielić zachowanie, jak obserwować psa, jak zarządzać jego frustracją i pobudzeniem. Nawet jeśli będziesz później pracować z psem w zupełnie inny sposób, innymi technikami, to ci się to przyda. My musimy powoli kończyć, bo Zorbę coraz bardziej przestaje to bawić, ale mega polecam spróbowanie tego ze swoim psem.